Jedną z bardziej powszechnych ryb w naszych wodach są okonie. Możemy je spotkać praktycznie wszędzie, ale naszą uwagę przykuwają szczególnie przy kąpieliskach. Tam, gdzie kąpią się dzieci, często podpływają w niewielkich ławicach te niewielkie, drobne okonki, z zaciekawieniem spoglądają na to, co się dzieje i tak naprawdę ten chlupot, plusk i wrzask im nie przeszkadza. I wykorzystują to także wędkarze, którzy łowią je z łodzi metodą spinningową, nie zawsze zachowują ciszę i spokój. Okonie nazywane są powszechnie przez wędkarzy pasiakami. Związane jest to z tym, że na bokach ciała znajduje się od pięciu do dziewięciu charakterystycznych pasów. Okoń ma ciało spłaszczone bocznie, lekko wygrzbiecone, dosyć duże rozwarcie szczęk, dlatego że jest drapieżnikiem. Na jego szczękach górnej i dolnej znajdują się charakterystyczne drobne ząbki, trochę inne niż u sandacza i szczupaka, ale też umożliwiające przytrzymanie ofiary. Płetwy brzuszne o zabarwieniu czerwonym, a całe ciało pokrywa charakterystyczna łuska ktenoidalna, która jest mocno osadzona w skórze i chyba wszyscy ci, którzy próbowali skrobać okonia, wiedzą, o czym mówię. W większości drapieżniki, które występują w naszych wodach, y, kierują się między innymi wzrokiem. I tak jest właśnie z okoniem. Ma duże oko i sam sposób polowania y, przybiera trochę inny charakter niż u sandacza i szczupaka. Bardzo często te duże okonie ławicowe potrafią rozbijać grupy drobnych ryb po to, aby łatwiej je namierzać i pożerać. Podczas pływania po jeziorze czy zalewie zdarzyło Wam się zaobserwować gromadzące się nad taflą wody mewy, które atakowały drobne rybki. Najprawdopodobniej to te drobne ryby znalazły się tam na skutek ataku właśnie okoni, które zagęściły te drobne rybki po to, aby łatwiej je wyżerować, a z tego skorzystały również ptaki. Tarło okoni zaczyna się od połowy kwietnia do maja, kiedy temperatura wody oscyluje w granicach ośmiu do dziesięciu stopni. Wówczas te ryby wybierają miejsca o niedużym przepływie, na przykład w rzekach albo na przyboju, ikrę składają na patykach, roślinności czy kamieniach. Ale ta ikra jest charakterystyczna i nie do pomylenia z żadną inną ikrą, ponieważ składana jest w specyficznych, długich wstęgach, które to składają tylko i wyłącznie okonie. Jedna samica w takiej wstędze potrafi złożyć od kilkuset tysięcy do jednego miliona jaj. Te okonie, które najczęściej łowimy na wędkę, to ryby o długości około piętnastu centymetrów. Są to ryby, które mają cztery pięć lat. Zachęcam Was do tego, aby przyglądać się temu, co w wodzie piszczy, yy, życiu ryb, ich biologii, a szczególnie wdzięcznym obiektem są właśnie okonie.